Dzień dobry Państwu, witamy na naszym kolejnym spacerze. Tym razem będziemy spacerować po Nowej Pradze. Wiele osób, słysząc nazwę Nowa Praga, twierdzi, że to budownictwo PRL-owskie i że nie chcą tego miejsca odwiedzać. Nie jest to prawda. Jest to najlepiej zachowana dzielnica Warszawy międzywojennej, pochodząca z lat 60. XIX wieku. Znajdujemy się przy ulicy Środkowej, która kiedyś była główną ulicą Nowej Pragi. Za mną pałacyk Konopackiego, osoby, która tę Nową Pragę stworzyła. Ksawery Konopacki, pochodzący z okolic Birż, ukończył Uniwersytet Wileński, potem przez pewien czas był nauczycielem rosyjskiego w rosyjskich gimnazjach, potem urzędnikiem warszawskim, a w latach 50. XIX wieku zorientował się, że ma tutaj dochodzić kolej ze stolicy imperium, kolej petersbursko-warszawska, i zaczął wykupywać grunty należące do dawnej osady Targówek. Na tym miejscu wytyczył 11 ulic i w pobliżu budującego się już wtedy dworca petersburskiego zaczął sprzedawać działki. Ksawery Konopacki zbudował również dom czynszowy zwany Pałacykiem. Obecnie trwają jego prace adaptacyjne na jedną z kolejnych siedzib Domu Kultury Praga. Natomiast sama Nowa Praga rozwijała się jako osiedle podwarszawskie, ponieważ znajdowała się poza wałami, poza granicami Pragi i włączona została do miasta dopiero na przełomie lat 80. i 90. XIX wieku. Na ulicach wytyczonych przez Konopackiego powstawały z początku najpierw małe drewniane domy, które sukcesywnie były zastępowane przez coraz nowocześniejsze, coraz wyższe kamienice, a wreszcie w okresie międzywojennym przez funkcjonalne bloki budowane już w stylu nowoczesnym, modernistycznym. Jasny, narożny budynek, który się za mną znajduje, to budynek na rogu ulicy Strzeleckiej i Środkowej. Przed wojną należał do znanego przedsiębiorcy z Zacisza, pana Zygmunta Jurskiego, natomiast w roku 1944 został zajęty przez NKWD. Tutaj miał swoją siedzibę osławiony generał Sierow. Tutaj przetrzymywano w piwnicach aresztowanych żołnierzy podziemia niepodległościowego, żołnierzy Armii Krajowej, Organizacji Wolność i Niezawisłość. Tutaj byli torturowani. Teraz znajduje się na tym budynku tablica pamiątkowa odsłonięta przez prezydenta Andrzeja Dudę. Przed państwem tereny koszarowe, tereny zwane przez ludność Nowej Pragi kozakami. Tutaj na przełomie XIX i XX wieku zbudowano kilka zespołów koszar. Ten, który widzą Państwo w tej chwili przed sobą, to koszary II Orenburskiego Pułku Kozaków. Tereny te zostały w okresie międzywojennym przejęte przez Wojsko Polskie, a w 1944 roku wysadzone przez wycofujących się Niemców. Ten budynek na rogu ulicy 11 Listopada i Szwedzkiej to dawna rogatka, rogatka Nowej Pragi, zbudowana w latach 90. XIX wieku, kiedy przeniesiono tutaj granice miasta.
W budynku tym w roku 1944 mieścił się posterunek NKWD, który miał za zadanie wyłapywać wyskakujących z pociągów żołnierzy podziemia niepodległościowego, którzy po wywózkach wracali do Warszawy. Tutaj często ich przesłuchiwano wstępnie, tutaj byli już katowani i tutaj też dokonywano egzekucji na nich. Znajdujemy się na rogu ulicy Letniej i Szwedzkiej. Przy ulicy Szwedzkiej na przełomie XIX i XX wieku ulokowano wiele fabryk. Jedna z nich, ta najbliższa, to dawna warszawska piekarnia mechaniczna, nie za duży zakład, który działał jeszcze kilka lat temu. Natomiast po drugiej stronie ulicy Szwedzkiej znalazły się zakłady chemiczne Praga. W okresie międzywojennym przejął je międzynarodowy koncern Schicht produkujący mydło Jeleń, a po wojnie znalazła się tutaj Pollena, która produkowała znane wszystkim proszki do prania, inne środki chemii gospodarstwa domowego, ale przede wszystkim znany wszystkim panom płyn po goleniu wars. Znajdujemy się znów przy ulicy Stalowej, pięknie wysadzanej akacjami. Teraz to najważniejsza ulica Nowej Pragi, zawdzięczająca swoją nazwę Stalowni, istniejącej tu w latach 80. wieku XIX, a przeniesionej do Dnieprodzierżyńska i dalej tam funkcjonującej. Nowa Praga to także centrum sztuki ulicy. Tutaj jest bardzo dużo murali, które warto oglądać, ponieważ co kilka lat z powodu a to zamalowania, a to budowy nowych obiektów te murale znikają bądź są zastępowane przez inne. Znajdujemy się znów przy ulicy Środkowej, przy której możemy stwierdzić, że Nowa Praga to dzielnica kontrastów. Z jednej strony widzimy mały drewniany domek zbudowany tuż przed I wojną światową, który nie budziłby zdziwienia w żadnej z małych miejscowości Rosji. W tym domku mieściło się legendarne Towarzystwo Przyjaciół Dzieci Ulicy, któremu to przewodził legendarny równie dziadek Kazimierz Lisiecki. Natomiast dom w tej chwili znajduje się w remoncie konserwatorskim. Tuż obok niego jest kamienica. Wysoka, pięciopiętrowa, elegancka kamienica z windami. Kamienica, w której mieściła się swego czasu biblioteka publiczna i ten typ budynku wczesnomodernistycznego nie budziłby zdziwienia nawet w centrum Paryża, oczywiście gdyby był lepiej utrzymany. Widzą Państwo, że Nowa Praga to miejsce, gdzie można znaleźć wszystko. Zachęcamy do odwiedzenia tej, moim zdaniem, najbardziej interesującej części prawego brzegu.